Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do takiej pogadanki. No i dzisiaj pożegnamy sobie Samsunga Galaxy Note cztery. Minął już ponad rok, jak go użytkuję i po prostu chciałem nagrać taki film na po prostu pożegnanie. On może się wydawać troszkę śmieszny, ale jeśli ktoś chce wysłuchać, to zapraszam do pogadanki. Powiem tutaj głównie o tym, jak telefon się spisywał poprzez te y, kilkanaście miesięcy. Generalnie jak się sprawował, y, jak wygląda kwestia zużycia i generalnie jak się sam telefon prezentuje, jak działa i jak to wszystko generalnie wygląda. Tak więc może zaczynając na szybko od wykonania, no to jak widzicie na ekranie jest już parę rysek, ale samo wykonanie myślę, że zachowało się w dosyć dobrej formie. Z przodu mamy oczywiście szkło, dookoła mamy tą aluminiową ramkę, już nieraz przeze mnie wspominaną na filmach. No i z tyłu mamy klapkę, która imituje tworzywo skórzane. Jest to naprawdę bardzo dobra klapka, nie zostawia ona tutaj ani wszelakiego rodzaju zabrudzeń, ani odcisków palców, tak więc naprawdę tą klapkę mogę polecić i naprawdę bardzo fajnie się ona tutaj sprawowała. No a co chodzi o sam aspekt wykonania, ja sam smartfon używałem w takim etui. Jest to zwykły silikonowy case, który po prostu był nałożony na telefonie. Tutaj będziecie mogli to po prostu zauważyć. No i może jeszcze co chodzi o przycisk Home, jest on dosłownie troszeczkę porysowany. Nawet nie wiem, o, możecie teraz tutaj zauważyć, jest on dosłownie minimalnie gdzieś tutaj porysowany, tak więc myślę, że sam przycisk też zachował się dosyć dobrze, co chodzi o sam telefon. No i ogólne wykonanie telefonu uważam, że też jest na dosyć dobrym poziomie. No i w kwestii działania samego telefonu robiłem już film po dziewięciu miesiącach od zakupu samego smartfona. No i myślę, że w tej kwestii zbytnio się tutaj nic nie zmieniło. Telefon działa również podobnie, a z takich ciekawostek mogę zaliczyć fakt tego, że wykonywałem ponownie ostatnio Antutu Benchmark, no i w poprzedniej wersji wynosił on sześćdziesiąt dwa tysiące punktów, a po ponownym wykonaniu benchmarku po kilku miesiącach ten wynik się zwiększył i mamy prawie siedemdziesiąt cztery tysiące punktów, tak, tak więc jest to dosyć spora różnica, jakichś dwunastu tysięcy punktów blisko, tak więc jest to naprawdę dosyć fajna wiadomość. Jednakże warto pamiętać, że nie warto się zawsze sugerować tymi benchmarkami, bo one nie zawsze po prostu oddają fakt rzeczywistego działania sprzętu. On tutaj działa sobie na Androidzie wersji sześć zero. Tutaj to się nic w tym aspekcie nie zmieniło. Co warto zaznaczyć, przyszła jakaś tutaj drobna poprawka Samego po prostu urządzenia. Aktualizacja ważyła jakieś ponad chyba trzysta megabajtów z tego co sprawdzałem, tak więc nie jest to wielce jakaś duża aktualizacja, ale miło ze strony Samsunga, że po prostu pamięta o tym modelu i po prostu wypuścił taką aktualizację dla telefonu, który w tym roku no, już będzie miał blisko pięć lat, tak więc jest to już naprawdę dosyć leciwy model, no ale ja mam do niego dosyć duży sentyment. Yy, powiem Wam tak naprawdę, że w zasadzie jest to mój drugi telefon, który użytkuję już ponad rok, yy, ponieważ yy, jakoś zawsze te telefony wymieniałem w okresie powiedzmy tych sześciu miesięcy, ośmiu miesięcy, dziesięciu miesięcy. Kupowałem sobie jakieś inne urządzenie. Z tym telefonem wytrzymałem rok i myślę, że on naprawdę jeszcze się dosyć dobrze sprawuje. Będę już właśnie myślał nad właśnie wymianą, po to również ten film, że po prostu chcę go pożegnać, bo raczej się z nim rozstanę. Jeszcze nie wiem, czy uczynię to do końca, ale plan jest taki, żeby po prostu go sprzedać, dlatego też nagrałem sobie taki film ze wspomnieniem. I tutaj, jak możecie zauważyć, tak się prezentuje oczko aparatu. No, mamy tutaj jakąś jedną ryskę, taką głębszą i kilka takich mniejszych, ale nie wpływa to jakoś znacząco na jakość samych zdjęć i filmów. Z aparatu, z samego urządzenia jestem bardzo zadowolony. Co chodzi o sprawy dotyczące rysika, również działa to wszystko tutaj bardzo dobrze. Już film odnośnie samego rysika jest na kanale, jak to wszystko generalnie działa. A co chodzi o rysik, to mogę Wam pokazać, jak on się tutaj prezentuje. No jednak jest to wykonane z plastiku, no i on się tutaj niestety dosyć mocno yy, przetarł ten napis. Jak możecie zauważyć, tutaj ta farba troszeczkę z tego rysika yy, już zeszła, no i tak on się tutaj mniej więcej prezentuje. Jednakże myślę, że nie jest to jakiś tam powód do yy, wielkiego rozczarowania. W końcu mamy tutaj farbę i jest to yy, plastik. No a przechodząc do samego rysika, wszystko działa zresztą tutaj tak samo dobrze, jak działało wcześniej. Możemy sobie robić wszelakiego rodzaju yy, te notatki, o których już kiedyś Wam po prostu wspominałem. Tak więc tak to się mniej więcej prezentuje. Co chodzi o sam telefon, po prostu yy, darzę go dosyć dużym sentymentem, dlatego stąd też ten film został nagrany. I myślę, że to by było wszystko. Dam Wam znać, czy go sprzedam, czy, czy go sobie po prostu zostawię. Póki co jeszcze on przez chwilę zostaje u mnie i później zapewne wymienię go na jakiś inny model. Ale jak to wyjdzie, to po prostu poinformuję Was gdzieś tam, jeśli będziecie chcieli, oczywiście na Twitterze czy innym portalu społecznościowym. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, zachęcam do subskrypcji kanału, trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć!